Jak zdać maturę rozszerzoną na pięćdziesiąt procent? To jest pytanie, które zadaje sobie wielu maturzystów, którzy zaczynają się uczyć do matury rozszerzonej miesiąc, dwa albo trzy miesiące przed maturą i tak naprawdę nie za bardzo wiedzą, jak ogarnąć tą całą maturę rozszerzoną, bo jest bardzo duża, trudna i obszerna. Kwestia jest taka, że na pięćdziesiąt procent są zadania, które po pierwsze są schematyczne, które są dość proste do rozwiązania i które pojawiają się co roku na maturze. I właśnie w tym filmie chciałbym Ci powiedzieć, jak w miarę w prosty sposób dostać właśnie Twoje wymarzone przynajmniej pięćdziesiąt procent z matury rozszerzonej. Zaczynajmy! Na początku powiedzmy sobie o trzech typach zadań, które zawsze co roku pojawiają się na maturze, a z racji tego, że są dość schematyczne, to bardzo prosto dostać z nich punkty. Pierwsze takie zadanie to, jak tutaj widzisz, to są równania kwadratowe z parametrem z zastosowaniem wzorów Vieta. W tych zadaniach są zadania za pięć, za sześć punktów, różnie to bywa, czasami za cztery, ale ogólnie pięć, sześć. I teraz ogólnie rzecz biorąc schemat jest taki, że tutaj za standardowe policzenie delty, która jest większa od zera, dostaje się aż dwa punkty, a później wchodzi jakiś warunek, nie, różny, różniasty, jakiś warunek z wzorami Vieta bardzo często, który po prostu musisz umieć sobie rozwiązać. Tylko że kwestia jest taka, że tych schematów rozwiązania tego różnego rodzaju warunków jest skończona ilość, dlatego można się tego nauczyć i tego typu zadanie może Ci wpaść jako Twoje punkty na maturze, a jest to dziesięć procent. Kolejny pewniak maturalny, który jest co roku na każdej maturze, to jest równanie trygonometryczne do rozwiązania. I tych równań trygonometrycznych do rozwiązania też jest schemat, też jest określona ilość i określona ilość typów. Czyli po pierwsze, są zadania, w których najpierw jak mamy równanie z wszystkich funkcji trygonometrycznych, staramy się to przekształcić do jednej funkcji trygonometrycznej, ewentualnie pogrupować jakieś wyrazy podobne. Druga kwestia jest taka, że trzeba gdzieś zastosować wzór na przykład na sumę sinusów, taki jaki masz w tablicach maturalnych, a ten wzór jest tam zastosowany. Tutaj jest natomiast wzór na sinus trzy x, nie ma go w tablicach maturalnych, ale można zastosować wzór na sinus alfa plus dwa alfa i wtedy to zadanie staje się proste, więc jest to kolejny schemat. Czasami trzeba stosować wzór na sinus razy cosinus, też jest to w tablicach. Jeżeli masz równanie z podwójnymi kątami, to pozbądź się tych podwójnych kątów. To są zadania schematyczne. Schematów jest określona ilość, a to jest cztery, a nawet czasami pięć punktów na maturze, czyli powiedzmy kolejne osiem procent. Nie mogłoby się obejść na żadnej maturze bez tak zwanego zadania optymalizacyjnego, a jest to zadanie przeważnie za siedem punktów, czyli aż czternaście procent. Co ciekawe, jest to zadanie schematyczne. Jest trzy typy zadań, które może się pojawić. Pierwsze to jest zadanie z planimetrii, gdzie mamy obliczyć na przykład największe pole, na przykład w jakimś trójkącie. Tutaj mamy trójkąt równoramienny o pewnym obwodzie i znowu musimy policzyć największe pole. Tutaj w tamtym roku było zadanie <clears throat> różnego rodzaju jakimiś kosztami, nie kosztami, ale ogólnie był to prostopadłościenny zbiornik o jakiejś tam objętości, czyli zadanie z geometrii przestrzennej. Trzeci typ zadania, który może być, to może być zadanie z geometrii analitycznej.
Ale ten typ zadania praktycznie się nie pojawia. Do tego jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. To są schematy. Po przerobieniu około kilkunastu, kilkudziesięciu zadań zauważacie, że większość zadań tego typu robi się na jedno kopyto. I właśnie dzięki temu, że robi się zadanie na jedno kopyto, to te siedem punktów to jest de facto gwarantowane czternaście procent. I teraz zobaczmy, że funkcja kwadratowa z wzorami Vieta dwa, e, równanie trygonometryczne i trzy. Zadanie optymalizacyjne to jest trzydzieści albo trzydzieści dwa procent punktów na maturze, czyli jedna trzecia punktów. A mówię, są zadania, zadania schematyczne, więc jeżeli nie wiesz, za co się brać, to na pewno zabierz się za te trzy typy zadań. Równania i nierówności wielomianowe to jest typ zadania, którego nie dostaniesz na maturze, czyli nie dostaniesz zadania o treści rozwiąż równanie lub nierówność wielomianową. Nie, bo to jest za łatwe, ale w różnego rodzaju innych zadaniach, na przykład takim jak równanie z funkcji kwadratowej z parametrem, tam może być po drodze, trzeba umieć rozwiązać równanie bądź nierówność wielomianową. Dalej, może być na przykład zadanie z nierówności lub równania wymiernego i tam również musisz umieć rozwiązywać równania i nierówności wielomianowe. Czasami jest to też potrzebne na przykład do zadań optymalizacyjnych, więc ta umiejętność jest wykorzystywana do rozwiązywania innych zadań, a jest dość prosta, łatwa i przyjemna do nauczenia się. Myślę, że osoba w miarę ogarniająca matematykę jeden dwa dni spokojnie sobie poradzi, żeby to zagadnienie ogarnąć, bo najprawdopodobniej będzie ono na Twojej maturze. Wiesz już o tym, że nie dostaniesz zadania w stylu rozwiąż równanie lub nierówność wielomianową, ale jeżeli chodzi o wielomiany, to możesz dostać coś innego, czyli zadanie z tak zwanego twierdzenia bez U albo twierdzenia o reszcie, które mówi, że na przykład reszta dzielenia wielomianu przez dwumian jest równa minus trzydzieści. Przy okazji rozwiąż nierówność wielomianową. Wynikiem dzielenia wielomianu przez dwumian jest trójmian tego typu. Tak, to jest twierdzenie o reszcie albo twierdzenie bez U. Reszta dzielenia wielomianu przez dwumiany wynosi odpowiednio tyle i tyle. Albo wielomian jest podzielny bez reszty przez jakiś inny wielomian. To są zadania właśnie, jak mówię, z twierdzenia bez U albo twierdzenia o reszcie. Przeważnie są to proste zadania, które sprowadzają się do rozwiązania równania bądź nierówności kwadratowej albo, jak tutaj widzisz, wielomianowej. To są proste rzeczy, proste schematy i naprawdę proponuję, zajmij się tym, bo jak widzisz, na ostatnie dziesięć matur aż cztery tego typu zadania były, więc czterdzieści procent szans, że się pojawi. Tego typu zadanie to po prostu bajka, czy rozwiązanie nierówności wymiernej, tak? Jest to tego typu nierówność, tego typu nierówność i tego typu nierówność. Jest to prosty schemat, wystarczy przerobić kilka, kilkanaście zadań, zobaczyć, że tu się przeważnie wyznacza dziedzinę, mnoży przez wspólny mianownik, a później dostaniemy właśnie nierówność wielomianową do rozwiązania i proste, czasami pięć, czasami trzy punkty na Twoim koncie może się znaleźć na maturze. Jest to tak zwane, jak to ludzie mówią, darmowe punkty na maturze rozszerzonej. Kolejnym typem zadania, które co prawda już pomału odchodzi, bo coraz mniej się go spotyka, ale jednak czasami się spotyka, jest równanie bądź nierówność z wartością bezwzględną. Nie są to dość ciężkie zagadnienia Tu macie jedno, drugie, tu również trzecie równanie i tu gdzieś było jeszcze jakaś nierówność, tak? Do rozwiązania. Nie są to jakieś teraz dość często spotykane zagadnienia, ale szczerze powiedziawszy, ten typ zadania można moim zdaniem w jeden dzień spokojnie sobie ogarnąć do matury, a gdyby się trafiło, to czasami jeden, a może czasami trzy punkty mogą wpaść na Twoje konto, a szkoda by było tego zgubić, jeżeli to jest naprawdę schematyczne zadanie. No i teraz mamy pewniaczek maturalny. Dawniej na maturach to się prawie nie pojawiało, albo bardzo rzadko, tak na pięćdziesiąt procent. Teraz jest prawie na każdej maturze, czyli zadanie z logarytmami. Logarytmy to nic innego jak po prostu podstawianie do wzorów na własności różnego rodzaju logarytmów albo zmianę podstaw tych logarytmów. Można się tego wyuczyć, oczywiście trzeba trochę poćwiczyć, żeby mieć w tym wprawę, ale jeżeli dostaniesz takie zadanie, a najprawdopodobniej dostaniesz, bo na ostatnie dziesięć matur pojawiło się to dziewięć razy, więc dziewięćdziesiąt procent szans, to jak najbardziej szkoda by było te punkty stracić. Kolejne zagadnienie to są ciągi. No i teraz ciągi ja biorę tutaj dlatego, ponieważ jeżeli ktoś dobrze rozumie, czym jest ciąg arytmetyczny i dobrze rozumie, czym jest ciąg geometryczny, a to jest wiedza na, na razie z poziomu podstawowego, do tego wie, że są wzory na jeden, drugi ciąg, a oprócz tego jest tak zwane twierdzenie o sąsiadów, no to w tym momencie de facto bardzo, bardzo dużo zadań, kiedy sobie to zastosujemy, to podstawową wiedzę z ciągów i twierdzenie sąsiadów, można spowodować, że zadanie za cztery punkty, pięć punktów, dwa punkty, pięć punktów albo cztery punkty wpadnie na Twoje konto, bo tam po zastosowaniu tej wiedzy bardzo często jest po prostu rozwiązanie układu dwóch równań z dwoma niewiadomymi, a to raczej powinieneś umieć. Kolejne zagadnienie, które pojawi się tak mniej więcej na pięćdziesiąt procent na Twojej maturze, to są granice. Różnego rodzaju granice, które widzisz z matur z lat ubiegłych, które po prostu de facto, jak ktoś ma dobrą wprawę, to wystarczy popatrzeć na dany typ zadania i szczerze czasami rozwiązuje się to w pamięci. Jest to dość proste zagadnienie, które w jeden dzień można się spokojnie nauczyć, a gdyby się pojawiło na Twojej maturze, no to jeden albo dwa punkciki mogą wpaść na Twoje konto. Ostatnią rzeczą, którą z jednej strony musisz się nauczyć, a z drugiej strony powinieneś się nauczyć, to są pochodna, którą musisz się nauczyć, chociażby żeby rozwiązać zadanie optymalizacyjne, i dwa, styczna, która powinieneś się nauczyć, ponieważ pojawia się bardzo często na maturze. I to zobaczmy, że w zadaniach i za jeden punkt, i za trzy punkty, i za pięć punktów to jest jeden wzór. Porobienie kilku, kilkunastu, może nawet kilkudziesięciu zadań spowoduje, że dobrze poznasz, jakie tam są schematy, bo to też jest schematyczne zadanie, jakby ze skończoną ilość typów zadań, które może się pojawić na maturze. I szkoda by było tego typu rzeczy, punkty stracić, a nawet jeżeli dostaniesz zadanie ze styczną i nie będziesz miał pojęcia, jak je rozwiązać, bo będzie na przykład za pięć punktów, to wystarczy zapamiętać, że w takich zadaniach po prostu za samo policzenie pochodnej dostaje się jeden punkt. No i teraz możesz się zapytać, a gdzie się podziała planimetria, stereometria, geometria analityczna, kombinatoryka i prawdopodobieństwo. Nie wrzuciłem tego typu zadań tutaj dla osób, które chcą się uczyć na pięćdziesiąt procent z jednej bardzo prostej przyczyny. Zadania z geometrii, czyli te pierwsze trzy, planimetria, stereometria, geometria analityczna, możesz przerobić mnóstwo zadań, ale może się okazać, że dostaniesz jakieś takie jedno, w którym czegoś nie zauważysz, gdzieś jakiegoś twierdzenia nie będziesz umiał zastosować, gdzieś te trójkąty, kwadraty, trapezy, prostokąty ci się pomieszają I nie wymyślisz, jak to zrobić i szkoda by było stracić mnóstwo czasu na to, żeby tego typu zadanie zrobić. To jest raczej zadanie dość ciężkie, trudne i skomplikowane. Jeżeli natomiast chodzi o kombinatorkę i prawdopodobieństwo, możesz obyć się nie wiadomo jak. Są osoby, które kochają kombinatorkę, prawdopodobieństwo, przychodzi im to spokojnie, inne osoby tego nienawidzą. Nie wiem, jaką ty jesteś osobą, ale wiem, że zadania kombinatoryki czy z prawdopodobieństwa czasami niezauważenie jednej jakiejś tam zależności, jednego rzeczy, której nie policzymy dodatkowo i zamiast mieć maksa dostajesz jeden czy dwa punkty. Dlatego uważam, że tego typu zagadnienia, jeżeli chcesz mieć tylko pięćdziesiąt procent, olej, bo one nie są schematyczne, a można tu zrobić czasami mnóstwo zadań, mnóstwo i niestety na maturze pomimo tego nie dostać tych punktów. Oczywiście, jeżeli jeden z tych tematów to jest taki twój konik, bez problemu ogarniasz na przykład kombinatorykę, to oczywiście możesz sobie to powtórzyć jak najbardziej na pięćdziesiąt procent, spoko, ponieważ jeżeli to jest dział, który ci nie sprawia problemów, to się go ucz, ponieważ znacznie łatwiej uczyć się rzeczy, które się lubi, niż rzeczy, których się nie lubi. Można byłoby tu jeszcze oczywiście powiedzieć o dwóch zadaniach, które praktycznie jest co roku, czyli dowód algebraiczny i dowód geometryczny. Kwestia jest tylko taka, że dowodów mało kto lubi, mało kto rozumie, mało kto umie rozwiązać, a jeżeli chcesz tylko pięćdziesiąt procent, to nie zaprzątuj sobie tym głowy, bo nie masz już teraz na to czasu, żeby tego typu dowody geometryczne czy algebraiczne przerabiać. To są moje rzeczy, jeżeli chodzi o nauczenie się na pięćdziesiąt procent. Trzy podstawowe zadania. Funkcja kwadratowa, równania trygonometryczne, zadanie optymalizacyjne, a oprócz tego ogarnięcie wszystkich tych podstawowych rzeczy, które są schematyczne i dość mocno łatwe do policzenia, czyli równań wielomianowych, wymiernych, logarytmów, ciągów, pochodnej, stycznej i chyba o niczym nie zapomniałem. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, łapka w górę mile widziana i oczywiście jak coś, to zapraszam Cię na darmowy kurs maturalny, który organizowany jest w poniedziałki o dziewiętnastej dla poziomu podstawowego i w czwartki o dziewiętnastej dla poziomu rozszerzonego na moim kanale. Powodzenia na maturze i do zobaczenia na następnych filmach. Cześć!